Cześć, słuchacie Patoarchitektów. Prowadzą Szymon Warda.
I Łukasz Kałużny. Odcinki do tego odcinka klasycznie gdzieś tam na dole albo pod linkiem patoarchitekci kropka i o slash sześćdziesiąt siedem.
Chodziło ci linki.
A co powiedziałem?
Nie.
Yy, odcinki.
Odcinki.
No to odcinki, niech będą. Idziemy. <laughs>
Dobrze, Łukaszu, to jak już zacząłeś, to leć, co masz tam w linkach.
Dobra, z ciekawostek dziwny pomysł, czyli jak infra as code, infra as data i dużo innych rzeczy, no to poleciał projekcik i trafił już do mnie od kilku osób o nazwie Infrastructure as S Q L. Koncept jest sobie taki, żeby mm, nie wchodziłem w architekturę tego rozwiązania w ogóle, popatrzyłem sobie na sam koncept, żeby zarządzać Postgresem infrastrukturą cloudową, czyli przykładowo tworzenie instancji, jakichś E C dwójkowych innych elementów, a z drugiej strony raportowanie, szczytywanie tych danych z takiego S Q L-a. Czyli założenie jest takie, że de facto każdy obiekt w cloudzie jest po prostu tabelką w S Q L-u, do której możemy zrobić insert, z której powoła nam się jakiś, powoła nam się jakiś cloudowy obiekt.
Ale ja powiem tak, bo, bo generalnie ten pomysł brzmi absurdalnie i no, no, ciekawie, brzmi jak żart, ale jak na to spojrzysz, jak na to spojrzysz tak, y, odcinając się, że to jest S Q L, odcinamy się, no to tak, no to wstawiamy do tabel, które mają strukturę, wstawiamy wartości. Między tablami zakładam, że możemy linkować, czyli możemy tworzyć dependencje między obiektami. I do tego jeszcze mamy y, Object Store'a, czyli ma, mamy plik stanu w formie bazy relacyjnej.
<laughs>
Czy na, i, a tylko, że mamy składniowy język, który nam spa-, sprawdza strukturę pliku. Czy to jest tak dużo gorsze, poza tym, że to jest S Q L generalnie, niż taki JSON albo YAML?
Szymon, dobra, jedna rzecz. Ile razy na produkt...
Znaczy, nie użyłbym tego, żeby nie było.
Dobra, <laughs> ja mam taką rzecz, pomyślałem sobie raz. Samodzielnie dużo razy w życiu odwijałem złe where'y w update'cie na produkcji.
No to jak każdy. Kto złego...
Jak każdy. Kto, kto robił maintenance produkcji, wie, o czym mowa.
Tak.
A już o zaoranych, przemilczę ilość zaoranych testów, devów i innych ułatów przez drobne, szybkie fiksy z palucha.
Zgadza się jak najbardziej, tak.
Więc patrząc się nie, pomysł jest, to tak jak mówisz, to jest po prostu gdzieś plik stanów zrobiony na nowo, tylko Ten interfejs na zasadzie komunikacji, czyli S Q L-em, dla mnie on jest taki bagogenny.
Znaczy nie no, przede wszystkim jego minus największy to jest to, że, że tak naprawdę trzymamy to w, no, no w bazie, nie w generalnie, nie w, jakim, nie w jakimś repo gitowym, więc baza jest fajna, mamy transakcyjność, mamy kilka fajnych rzeczy, mamy właśnie linki i tak dalej, to, to jest fajne, możemy super fajnie odpytywać, bo nie oszukujmy się, ale joiny w S Q L-u to fajnie działa, no ale minus jest taki, że nie mamy, nie mamy całej historii de facto tych zmian, jak to wygląda, więc dalej wersja trzymana jako tekst w gicie jest lepsza. Idea na przykład taka, może brzmi głupie, na przykład sprawdzenia zależności przez właśnie wstawienie albo właśnie budowania drzewa zależności i tak dalej, to, to, to debilne to bardzo nie jest. Nie jest też dobre, ale no, debilne nie jest.
Znaczy ciekawostka nigdy nie do użycia dla mnie.
Tak, tak, nie, absolutnie, to, to, to jest, to jest nie do użycia. Zdecydowanie nie, zdecydowanie nie, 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 nie. Chociaż czekaj, tak, tak myśląc generalnie, no to zawsze problemem, jeżeli chodzi o zarządzanie infrastrukturą, są bazodanowcy, w ogóle obszar data. To jest taki obszar, który tam generalnie jest nahakowany jak to tylko można tak naprawdę.
<laughs>
Teraz wyobraź sobie, że dajesz im takiego S Q L-a, oni na sobie tym S Q L-em stawiają i tak dalej, a ty robisz po prostu selekty i z tego sobie generujesz Bicepsa albo Terraforma. E? <laughs> Pomyśl?
Na odwrót, tak, dobre, dobre.
To, to, to nie jest taki zły pomysł, wbrew pozorom.
Dobra.
Dobra.
To e, lećmy sobie dalej. Następna rzecz, drama Dockera. <laughs> Docker wygaszał coś takiego jako coś, co się nazywa Docker Free Teams, czyli ta jedna z darmowych licencji. I komunikacja była tak zła, że różne organizacje zaczęły spierdalać z Dockera na przykład do, do jakichś innych rejestrów GitHubowych, Google'owych, które można wyhostować publicznie. Z tego względu, że nie było wiadomo, czy przypadkiem nie stanie się tak, <laughs> że będą kasowane organizacje z open source'em, które wykorzystujemy.
Czyli podejrzenie, że będą kasowane organizacje z open source'em, to ja trochę tej paniki nie rozumiem do końca, bo gdyby Docker chciał usunąć open source'ową organizację, to to jest strzał w kolano i w tym momencie usuwają największą wartość, jaką mają Docker Hub. Mianowicie to, że w każdej instytucji, nie wiadomo jak, nawet przez bezpieczniki zabezpieczonej, zawsze będzie opcja pobierania obrazów z Docker Huba. Docker Hub będzie zawsze whitelistowany, bo potrzeba tego. Po prostu to jest wymagane. Więc gdyby usunęli tę organizację, to nie ma żadnej wartości, żeby na Docker Hubie to hostować. Wydaje mi się, że cała drama trochę za bardzo wyeskalowała w ogóle.
Wiesz co, nie, z początku, bo było tak, z początku, bo wiesz co, bo de facto zaczęło się od początkowego kijowego maila.
Na zasadzie nie stargetowanego dla ludzi, którzy to wykorzystują, tylko po prostu dla ludzi, którzy lecą na free, na zwykłych kontach i sobie poleciało, że hej, dzięki, na razie. Czyli całość i komunikat był taki: if you don't upgrade to a paid subscription, Docker will retain your organization data for thirty days, after which it will be subject to deletion. Czyli taki, wiesz, mail, który tam poleciał do ludzi, którzy mieli te konta i inne rzeczy, no był słaby. W sensie był bardzo źle stargetowany. Stąd ta drama.
Rozumiem, rozumiem, ale znaczy, z mojej perspektywy to jest na zasadzie, okej, poszedł e-mail, to byłby debilny pomysł, gdyby to zrobili, odczekajmy chwilę, co się będzie działo, no nie panikujmy za każdym razem.
Tak. Nie, już się wycofali, z tego już się wycofali oczywiście, Wyprost, wyprostowali to, tylko też zobacz, że w tych programach open source'owych Dockera, w tych oficjalnych image'ach dużo projektów nie uczestniczyło.
I tak, tak, tak.
Trzymało sobie zwykłą organizację, a nie w ramach tych programów dockerowych, które były, w zasadzie to jest tam Docker Verify.
I super, znaczy, że trzeba to uporządkować. I tu Docker ma w pełni rację, że powinna być pewna organizacja, żeby wiedzieć co, jak, gdzie wygląda i nie odmawiam absolutnie tego, tego usunięcia, usunięcia free tiera. Rozumiem dramę, trochę poziom wyeskalowania, tak, może kwestia wieku, że w zasadzie e, poczekajmy, coś się wyjaśni, to, to tak nie wygląda.
No, tylko że pewnie bez tej dramy by tego nie wyprostowali.
No, możliwe. Tu nie, tu nie, nie będę dyskutował generalnie, ale dobrze też z drugiej strony, że jest też siła przebicia community, która mówi, że, że pomysł po prostu jest głupi jakiś tak naprawdę.
Dobra.
Dobra.
I ostatnia rzecz.
Cisnę ci się jeszcze, bo żeby nie było, że to jest cały porządek.
Dobra, dajesz.
Co, co generalnie u mnie? Jeden, jeden fakt, też odnośnie, odnośnie nawiązujący do tego, co powiedziałeś przed chwilą, mianowicie do rozdmuchiwania trochę spraw, ale pozytywnie. A W S, jak doskonale wiemy, jeżeli chodzi o policy zarządzania, takie trochę kulawo było, ale co zrobili? Wypuścili Cedar, który jest nazwany językiem do polityk w, w chmurze. I tutaj przyczepię się do określenia język, bo jak mówimy o język, to nam się kojarzy generalnie coś, co będziemy, no, no przynajmniej na poziomie jakiegoś S Q L-a, coś na poziomie, coś, gdzie może na jakiś warunek dać tak naprawdę. No nie. Cedar jest de facto czymś dużo bliższego do YAMLa tak naprawdę, który nie uważam, że jest językiem.
Znaczy jest D S L, jest D S L-em. Chyba to jest naj...
Tak, jest takim, no, taką uporządkowaną składnią do zapisu de facto to jest tyle, to nie jest niepełnoprawny język, ale poza tym, że uważam, że słowo język jest nadmuchane i niestety trochę nadużywamy pewnych, pewnych tematów, to jest to kawałek fajnego kodu. Co to umożliwia? Umożliwia, umożliwia kilka rzeczy. Przede wszystkim de- definiowanie, co jest pozwolone, co zabronione i tak dalej, i tak dalej, na poziomie obiektów, na poziomie poszczególnych warunków, dodawanie ifów, zagnieżdżeń elementów typu coś, coś się w czymś zawiera. Co jest ważne, umożliwia deklarowanie dość do zaawansowanych warunków na, znaczy inaczej, property na obiektach. Czyli możemy powiedzieć, że może zezwalamy dostęp wszystkim użytkownikom, których atrybuty wyglądają tak, albo których rodzice mają atrybuty wyglądające tak, albo załóżmy wszystkie requesty dla tego obiektu, znaczy wszystkie dostęp do tego obiektu, ale dla requestów H T T P, post, tak dalej, tak dalej. Czyli daje całkiem fajną elastyczność, bo, bo składa się to właśnie z obiektu, z obiektu, z principala i z resource'a i do tego dochodzą jeszcze warunki generalnie, czyli kiedy, ta, kiedy, kiedy ten uprawnienie może być nadane albo zabrane. Składnia jest naprawdę fajna, jest prosta. Znaczy, powiem z drugiej strony tak, dużo się nie różni od ażurowych de facto polityk tak naprawdę. Trochę składniowo tak naprawdę, jeżeli chodzi o...
Bardziej jest przyjem-, składniowo jest przyjemniejsza na pierwszy rzut oka.
Tak, jest przyjemniejsze, zdecydowanie jest przyjemniejsze.
Jeszcze tak i lepiej wygląda od Rego Policy, który jest w Open Policy Agencie.
Tak, chociaż zeskroluj się na sam dół i tam przy tych bardziej skomplikowanych to już zaczyna wyglądać dużo bardziej podobnie do, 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 do ażurowych.
Na azurowych tak, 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 tam dużo jest JSON.
<laughs>
Przy czym my narzekamy, trzeba warto jeszcze zobaczyć I A M A, który jest w A W S-ie, jeżeli ktoś z was nie oglądał, też jest niewesoło.
Tak. Zgadza się. Więc kierunek uporządkowania naprawdę fajny. Cieszę się, że odchodzimy od takiego głupiego JSON-a, którym zapisujemy te wszystkie warunki tak bardzo obiektowo, bo to nie jest mało czytelne, nie oszukujmy się. To wygląda dużo lepiej. Trzyma, i ma parę rzeczy mnie cieszy właśnie typu, że jest dużo większa granulacja na actiony i niejako odpytywanie, jeżeli chodzi o obiekty nadrzędne poszczególnych property. To też jest fajne, bo to można fajnie użyć w kontekście tagów, także naprawdę, naprawdę nieźle.
No i y, chyba tak, trzeba dodać jeszcze, gdzie to jest teraz, bo to jest do e, usługi A W S Verified Access.
To, to mnie...
E, to tam się to...
Tak, tylko przy Verified Access.
Tak, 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 to jest warto, warto tam dodać, ale patrząc się pewnie, że trochę tam pracy było włożone, patrząc się na tą składnię, to być może pójdzie dalej do innych usług A W S-owych.
Znaczy, ma to sens? Wygląda to, jeżeli nawet nie jest jakieś super, super działające, to wygląda to na przemyślane bardzo składnie.
A, no i przepraszam, jeszcze też Verified Permissions. Przepraszam, jeszcze Amazon Verified Permissions, czyli Manage Fine Grained Permission and Authorization with Custom Application.
Tak, więc ma to sens. Mam nadzieję, że w tym kierunku pójdziemy, bo uproszczenie tej składni do zarządzania politykami jest, jest potrzebne w każdej chmurze, bo one wyglądają strasznie z reguły.
<laughs> Znaczy, tylko jeżeli popatrzysz, filozofia wszędzie jest, to, to, takich nawet na ten C D R popatrzysz sobie, to wszędzie ta filozofia jest dokładnie taka sama, czyli akcja, kto, do czego i potem już szczegóły.
Yy, tak, to tu się nic zmieni, nie oszukujmy się, tutaj no, nie planujemy odkrywać Ameryki. To, co jedyne dla mnie się zmieniło, to jest to, że możemy odpytywać te obiekty nadrzędne po propertach, a nie po bezpośrednim I D-ku. To jest fajna rzecz.
Tak, no to jest tak, to jest, tak, to jest troszeczkę tak, jest przyjemniejsze, jak tak popatrzymy.
Yy, ale mnie tu bardziej cieszy składnia, że składnia faktycznie jest, jest mniejsza, porównując to z tym, co mamy obecnie po prostu.
Znaczy, wiesz co, to dla mnie to jest po prostu język napisany na bazie, jakiś D S L zrobiony na bazie JavaScripta.
Tak, oczywiście. Tutaj to nie ma żadnego w ogóle odkrycia. Jakiś taki JavaScript albo coś w tym stylu.
Jak patrzysz na... Dobra.
Tak, tutaj rewolucji nie ma. To jest bardzo miłe ułatwienie życia. Dobra, nie, nie, nie rozciągając się, to jeszcze, jeszcze parę innych rzeczy.
Co dalej?
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy na jakiś czas temu odnośnie FinOpsa tak naprawdę i że jest to jeden, jeden z ruchów, który pewnie się ruszy w tym roku. No i się ruszyło, bo Microsoft dołączył do FinOpsa jako tam Platinum, czy tam jeden z oczywiście najwyższych partnerów, wiadomo, jak się ma kasę, to się wydaje kasę.
<laughs> Znaczy...
No taka prawda. Oczywiście FinOps jako organizacja to ma już ma swoich trenerów, ma swoje certyfikacje i w ogóle tego dość dużo się zrobiło tak naprawdę. Może trochę za dużo generalnie względem tego, co właściwie powinno być, ale co mi się spodobało? Spodobało mi się bardzo mocno to, co przy okazji FinOpsa przeglądałem, to jest to, jak fajnie uporządkowali drogę, przy wyjaśnieniu, czym jest FinOps na stronce swojej, wyjaśnili drogę optymalizacji chmurowych osób, które biorą udział, ról i jak to powinno wyglądać, odpowiedzialności, kto co, kto co robi i też poziomu dojrzałości firmy.
Mhm.
I to się przydaje, jakby ktoś potrzebował, to ta, ten opis What is FinOps na jej stronie jest niezły.
Chociaż wiesz co, jest, jest taki rzecz, taki jeden cytat, którego mam, osobiście mam polewę. If it seems that FinOps is about saving money, then think again. FinOps is about making money. To taki trochę też statement mocny do, nazwijmy to trochę do managementu, a nie do ludzi, którzy się w tym faktycznie <laughs> mają zajmować.
Ależ, ależ oczywiście wiadomo, że generalnie M S nie dołączałby do całej organizacji, jeżeli miałby, mieliby na tym stracić kasę, to nie oszukujmy się, nie.
No. <laughs>
Ale bardziej to się przydaje w kontekście takich, bo są czasem takie zrywy. O, wydajemy tyle na chmurę, musimy coś z tym zrobić, zmniejszamy użycie, no nie? Chodzi bardziej o ustrukturyzowane podejście do całego problemu. Żeby nagle z tej paniki, która czasami, szczególnie, że czasy są ekonomiczne różne, móc to ustrukturyzować i móc z tego zrobić realny proces, czyli że podejmować decyzje rozsądnie, a nie w wyniku nagłej paniki. Więc tylko tu jest dla mnie wartość tak naprawdę, żeby decyzje były sensowne, a nie spanikowane. Dobrze, ostatni link sobie jeszcze zostawiam, ale więc leć, leć ze swoim, co tam jeszcze miałeś.
Dobra. I ostatnia rzecz chyba taka dla kronikarskiej powinności. Zeszły tydzień obrodził w obwieszczenia w ramach modeli L L M, czyli tego, co znamy na przykład jako G P T cztery, które się pojawiło od OpenAI, ChatGPT i poleciało, że tak powiem, w ogłoszenia sam, samo G P T cztery, które wszyscy zakładali, że pewnie pod koniec roku wypuszczą, to już się pojawiło. Po testach powiem tak, bo sam przetestowałem sobie na kontekście naszego, naszego podcastu i transkryptów, no robi wow, o tak, jeżeli popatrzymy.
Robi wow, tak.
I całość, tak, całość tych ogłoszeń, dwa najciekawsze, że ogłoszenia Google'a przeszły bez echa. <laughs> Pokazali swój filmik integracji swojego A I w Docsach, żeby pomógł pisać za nas, ale co ciekawsze, koncepcja Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Copilota, czyli władowania ci w, Właśnie tak.
Mhm. Tak, też, też, też już chciałem powiedzieć.
I to jest G P T cztery jako silnik, no sobie jest okej. Tak w niektórych kontekstach potrafi urwać szczenę. Patrząc się, jeżeli wiesz o co go, w jaki sposób chcesz przetworzyć dane, korzystając z tego modelu, bo to jest chyba najlepsze określenie, bo to nie jest istota rozumna, ty musisz wiedzieć, co chcesz z tego uzyskać i nim pokierować. Ten prompt engineering faktycznie występuje. Ale za to, co urywa dupę, to jest koncepcja Copilota. Tak jak mamy GitHubowego Copilota do kodu, tak zaczyna powstawać sobie idea Copilota dla pracy biznesowej, dla takich normalnych czynności władowanej w Office trzysta sześćdziesiąt pięć, w M trzysta sześćdziesiąt pięć, który ma działać w każdej aplikacji i ma feedować użytkownikowi dane ze wszystkich rzeczy, które są dostępne w ramach jego konta w tym ekosystemie.
Tak. I dla mnie rozwaliła jedna rzecz. Streszczenie całej historii maili. Masz wielkiego, masz wielki łańcuszek maili i mówisz mu streść mi to i ci streszcza.
Tak.
Jezu, jak to jest przydatne.
Tak, to było tak, to było piękne. I jeszcze jeden feature, który jest piękny, tak patrząc się, bo mówię, że ma dostęp do wszystkiego. Feature, na który taki, który jest jedny, zrób, to, zrób prezentację z tego Excela, to było zajebiście wyglądało. A największy feature, co straciłem spóźniając się na spotkanie.
Tak.
Żeby zrobił podsumowanie spotkania, to patrząc się z tych funkcjonalności, to jest już mega.
Ale to jest jeszcze ważne, bo ty powiedziesz o jednej rzeczy, powiedziesz odnośnie spóźnienia. On jest w stanie powiedzieć ci, co straciłem spóźniając się na spotkanie, będąc w tej w tej roli. Więc nie da ci generycznego streszczenia, da ci streszczenie w kontekście tego, co jest dla ciebie istotne.
Tak, tak, tak.
I dla mnie to jest otwarcie tego, żeby po prostu wyeliminować spotkania.
No to już wiesz, to, to mm,
W dużej mierze.
ta, to, to, tak. Znaczy, czy wiesz, i teraz jest, zauważ, yy, to jest teraz trochę dowcip, bo jeżeli ludzie by zaakceptowali to, że nie trzeba pisać pełnych zdań i poematów, tylko krótkie bulety, które ci przekazują wiedzę, bo nagle się będzie okazywało, że ludzie będą te krótkie punkty rozpisywali w poematy, a z drugiej <laughs> strony inni ludzie będą to skracali do tych pierwotnych bulletów.
Tak. Tak, tak, tak. Znaczy, bo te całe takie pięknozdaniowe formy piszesz po tego, żeby była ładna komunikacja firmy i żeby to wyglądało ładnie. A potem będziesz też dokładnie taki będzie łańcuszek.
<laughs>
Tak, tak, tak. Znaczy dla mnie odnośnie tego, co powiedziałeś, to jeszcze jest, no, pewnie, pewnie to słyszałeś o tym właśnie, jak wewnętrzna forma dla Chat G P T trzy przekonała, mając dostęp do innych serwisów, chyba pracownika Rabbit, udając osobę upośledzoną wzrokowo, no po prostu niedowidzącą, o to, żeby odczytała captchę dla niej.
Nie.
<laughs> No, więc tak, więc mając dostęp do A P I, przekonała, wynajęła pracownika po to właśnie, żeby, potrzebnie po to właśnie, żeby rozszyfrował captchę.
<laughs>
Kłamiąc. Także no, także tak, to tak przerażające, ale w tym kierunku to idzie. Ale ogólnie wydaje mi się, że jeżeli chodzi o cały temat A I, to Microsoft po prostu wygrał i strzelił w dziesiątkę, jeżeli chodzi o inwestycje w OpenAI. Ewidentnie odstawił wszystkich innych daleko, daleko, daleko. I mają pomysł, jak to włączyć w swoje aplikacje.
Raczej, czy wiesz co, raczej mają świetną bazę do komercjalizacji. To tak jak Teamsy versus Slack.
Mhm.
I że Salesforce'owi sprzedaż tego Slacka w ogóle nie idzie. <laughs>
No, opinia o Teamsach jaka jest, taka jest generalnie, ale...
Jest, ale wiesz, jak popatrzysz kosztowo, jak mówiliśmy o FinOpsie, no to sorry.
Mhm. Tak, dokładnie.
To jest to proste.
Dobrze, to jeszcze jeden, jeden na, na, na koniec dorzucę link. Raport odnośnie podatności open source'u. Taki OWASP tylko do open source'u. I wszystko fajnie, tak naprawdę. Jak to otworzyłem, szukając, o coś ciekawego może będzie tak naprawdę. A wielkie rozczarowanie, bo de facto nie mówi kompletnie o niczym nowym. I moja taka refleksja, nasza w ogóle tam podatności typu właśnie, że znan, zaciągamy znane, znane podatności, tak, że możemy się podszyć po to, że to jest niedojrzałe, po to, że ktoś może wprowadzić błąd, po to, że ktoś może to usunąć.
Znane podatności.
Totalnie nic, absolutnie nic nowego tam generalnie nie było tak naprawdę. Ale to mnie może nawet trochę cieszy de facto, bo tak samo jak w OWASP zawsze, zawsze otwieram, że o, może coś nowego się pojawiło, tam nigdy nie ma nic nowego, ale tak wygląda realność, tak na świat po prostu, że nie pojawiają się nowe płatności, to są płatności, o których już dawno, dawno, dawno wiemy.
<laughs>
Więc odnośnie open source'u nie ma nic nowego kompletnie, nic co by zaskoczyło, no ale w sumie używamy tego open source'u już na tyle, na tyle, na tyle dużo, że no nie ma coś, nie ma co się pojawić.
Znaczy, wiesz co, jedna jest fajna, to sobie popatrzeć. Dziwi mnie tak, że nisko jest ryzyko związane z licencją.
Też właśnie na nie patrzę, tak.
Tak, że to jest nisko. Następna rzecz to jest immature software. No to jest taka rzecz też normalna, że świeżynek, na świeżynki się nie rzucamy, jeżeli nie potrzebujemy. I under oversized dependency. To jest taka ciekawa rzecz, jeżeli popatrzymy, bo o tym akurat się mało się nie patrzy. Jest ten piękny mem, który mówi, że jakiś facet z Teksasu <laughs> maintainuje paczkę, która utrzymuje pół C N C F-u. Był sobie taki piękny ten, piękny mem z tego i to fajnie pokazuje.
Czy zgodzę się. Tu w ogóle, czy licencje, wydaje mi się, że licencja jest dość nisko z tego powodu, że to po prostu ewentualnie nie będziesz miał włamu. Na poziomie organizacyjnym to jest dość dużo, bo nagle może okazać się, że musisz płacić absurdalne pieniądze i musisz, musisz nagle się z tego wycofać. Więc pewnie pod tym kątem to zrobili. Ale tak, ale to ciekawe, nie wydaje mi się, żebyśmy mieli dobrą odpowiedź na większość z tych tematów tak naprawdę, na poziomie zarządzania. Bo nie ma, tego po prostu jest zbyt dużo, a szczególnie, że mówimy o
Znaczy, czy, yy, dobra, jeżeli sobie tak popatrzysz, może inaczej, jak ja sobie patrzę na to, część z tych rzeczy to jest I T governance.
pakietach małych.
I to jest pilnowanie, duża inaczej, de facto duża część z tych ryzyk adresujesz po prostu zarządzaniem, jeżeli popatrzysz.
Jak najbardziej tak. Czy nie powiedziałem, że dużą. Część, Łukasz. Część, bo to, to nawet nie jest więcej niż połowa.
Raz, czekaj, liczymy sobie, czyli tak, name confusion attacks to robisz governance'em. Unmaintained software to jest zarządzanie tak naprawdę długiem technologicznym.
Ale to też jest generalnie tego, że zależy na jakiejś paczce, potem musisz to wycofywać, albo nagle okazuje się, że paczka jest nieużywana i musisz nagle ty ją utrzymywać jako organizacja.
Tak, tak.
Więc to tak jest.
Tak, dokładnie, tylko mówię, są, wiesz, tylko że, że mówię takie albo outdated software, to jest w ogóle <laughs> już w ogóle inna klasa problemu, która też jest zarządcza.
Jest dużo worków tutaj pojemnościowych. Ewidentnie ktoś chciał zrobić ten raport, żeby był, żeby pojawiło się w mediach i on jest mocno reklamowy, nie oszukujmy się, jest tak naprawdę.
Tak. <laughs>
Ale no, część rzeczy tak będzie, po prostu będzie, będzie tak wyglądała, bo jednak mimo wszystko nie czas, że mamy zupełnie wydzielone jedno centralne repo i jeden centralny człowiek dodaje paczki, bo ktoś mu wysłał maila i robimy skan. Nie, to z reguły wygląda tak, że po prostu deweloperzy dodają, a my potem robimy retroaktywnie, robimy, dodajemy je, skanujemy i budujemy wokół tego governance. To nie jest taki governance upfront, że my pozwalamy, którą paczkę możesz, tylko będzie taki governance w zasadzie, że skoro już mamy, to musimy tym zarządzić. No tak to z reguły wygląda.
No.
Dobra, tyle chyba.
No to kończymy.
Tak?
Na razie.
Kończymy. Na razie.